Dobra, ogólnie hejka. Yy, ja jeszcze, jak widać, yy, jest tutaj ściana i ja wiem, ale yy, ja na razie nie będę pokazywała swojej twarzy. Mm, I też będę jakby zmieniała głos, no bo właśnie nie chcę też za bardzo, żeby ludzie mnie jeszcze rozpoznawali, no bo jakby ktoś to zobaczył, to byłaby lipa. Więc yy, no ja bym miała ostro przerąbane. Więc no wolałabym jeszcze tak nie pokazywać. Mm, dzisiaj będzie taki trochę luźny filmik, tak wiecie, taki vlog, no taki luźny, no bez żadnych tam y, get ready with me, no w sensie, może troszkę, ale no tak, taki luźny, taki domowy, tak, że taki luźny dzień bez szkoły, bez niczego, bo ja mam dzisiaj wolne. I u mnie wszyscy z mojego miasta mają szkołę, a ja mam wolne. Jest super. Chociaż powiem, że y, jest trochę nuda właśnie, bo no nie mam za bardzo co robić, więc tak sobie pomyślałam, że a w sumie nagram sobie filmik, wrzucę do internetu, tam się coś zedytuję i tak w sumie zawsze o tym chciałam co zrobić, ale jakby nie wiedziałam jak, <laughs> nie wiedziałam co i teraz tak się dziwnie czuję, mówiąc do telefonu, jeszcze który nagrywa ścianę, ale yy, no trudno, co nie? Yy, mam dzisiaj wychodzić na miasto z znajomymi, chociaż nie wiem, czy to wypali, bo przeważnie nie wypala właśnie. I no takie zrobimy szybko, get ready with me. <laughs> Jak mówiłam, że nie miała być, to jednak będzie. No to no i tak, jak było widać, nagrywam w wannie, bo yy, a nie wiem, tak jakoś tutaj ładnie, ładne to jest w miarę. Yy, to ja mam taki właśnie podkład, nie wiem, dajcie znać, czy, czy w ogóle go polecacie, bo trochę już jest brudny tutaj, tak, no, nie fajnie, ale w sensie wydaje mi się, że dobrze powinien działać. No, ten korektor od Maybelline i to mam y, trójkę, w sensie, ale to i tak jest dla mnie za, y, za ciemne, bo ja mam mega bladą skórę, ja nie wiem, mi wszyscy mówią, że ja mam w ogóle, że ja jak wampir jestem, więc no, średnio. Tylko klasycznie zalotka, no bo no, taki oto y, tusz do rzęs Sky High. Mm, on akurat jest fajny, ja go mega polecam. Y, więc jakby ktoś w ogóle szukał jakiegoś tuszu, no to jednak ten Sky High jest the best. Niestety efektu końcowego y, no nie pokażę, no bo no nie będę jeszcze pokazywała. Może kiedyś jakby pokażę to wszystko, ale to jak już, jak już będzie lepiej. Wiecie, gdzieś mi się zgubił statyw, yy, w sensie no takie do trzymania telefonu z niej i totalnie nie wiem, gdzie to jest. I tak mi się mega nudzi, więc yy, oj, sobie weźmiemy. Yy, znalazłam trzy manki moje, takie stare totalnie. Mm, no i wszystkie już są przeczytane i nie wiem, tak się zastanawiam, Czy je zostawić tak dla dekoracji, czy je może sprzedać? W sensie, bo to są te Hanako, co nie? No i tutaj są pierwsze trzy, ale też w sumie można to... W bibliotece w sumie tego nie widziałam, ale no... Mm, no właśnie. Jest to ciężkie, no bo ładnie to wygląda, ale jak już przeczytałam i to nie raz, więc też nie wiem, co bardzo z tym mogę zrobić. Um, w ogóle vlog jest taki jakiś późny, bo już jest czternasta, ja to planowałam zrobić o jedenastej nawet, ale po prostu szukałam wszystkiego i tyle rzeczy było do roboty, że totalnie... Totalnie w ogóle wypadło z głowy to, co w ogóle miałam robić. Ja mega szybko zapominam, co ja mam robić. W ogóle przyszła mi bluzka, nie wiem, czy widać, ale o tako się prezentuje. Chyba jest git. W sensie no taka czarna, dlatego trochę tak dziwnie widać może na tle, ale no taka oversize'owa, taka okej. Może tak lepiej coś widać, co nie? Mm. Słuchajcie, jestem mega głodna. E, a nie mam co zjeść totalnie, bo no nie ma nic do jedzenia, no i ja nie wiem, co ja mogę zjeść. No kanapkę z serem, no to przecież taki klasyczek jest, więc no nie wiem, no w lodówce coś jest. A może jabłko? Nie no, w lodówce niczego nie ma. No Boże, co ja mogę zjeść? Elo, nie jemy nic. Ale kurczę, no nie wiem, no bo tak samemu w domu jakby jest fajnie, ale taka nuda trochę, nie ma co robić. Boziu. I co by tu można było porobić? Są jakieś takie te, ale to są takie już czerstwe, no a to pewnie stawiła na taką suchą bułkę czy coś tam. Kurczę, no nie ma nic. Ewentualnie jakiś soczek się wypije. Tylko że nie no, w sumie soku nie. Tak już nie wiem, nie, nie wiem co, tak. Boże, jaka trudna decyzja. Nie ma nic, dosłownie. Pewnie ktoś jakby ktoś powiedział, nie no, na pewno coś jest, no coś musi być, no ale no, co ja mam zjeść, musztardę z ogórkiem? No bo w sumie tylko to jest na stole. I nie wiem. Kurczę, ej, no myślę, że coś jest w kuchni. No ogólnie kłopot, no bo no nie ma nic. No i taka lipa trochę. Nie wiem, co można robić samemu w domu.
Kurczę, no wszystkie książki prze, przeczytane. Jakiś jogurt dzisiaj zjadłam na śniadanie z jakimiś kawałkami czekolady, ale to w sumie jedyne, co, no, co ja dzisiaj jadłam. No nie ma nic. Słuchajcie, y, koleżanka do mnie właśnie napisała, y, że odwołuję spotkanie, więc no lipa, dzisiaj jest Halloween. No w sensie, no szczerze fajnie było pójść ze znajomymi, co nie, ale ja dzisiaj na przykład byłam umówiona z jedną koleżanką, w sensie no z trzema, trzema koleżankami, bo to była w sumie grupka taka. E, no i nie, Boże, jakimi trzema? Czterema. No i miałyśmy pójść yy, we piątkę do naszej starej szkoły, potem jeszcze do jednej innej koleżanki, która jest w totalnie innym liceum. No i ja zaspałam. Słuchajcie, zaspałam na to spotkanie. To było o ósmej rano. Jakby jak ja mam odwołane lekcje, to myślicie, że mi się chce wstawać na ósmą rano? Właśnie mi się nie chciało wstawać i no miałam budzik wyłączony totalnie. Yy, no i one totalnie nie napisały, nie zadzwoniły. A jak ja napisałam, czy idziemy do tamtej innej koleżanki, to ona napisała, że mm, już byłyśmy. No. A jak im y, napisałam, że y, coś tam, w sensie, że ja, ja zaspałam, to y, mm, no trudno. No i jakby taka trochę lipa. No bo no w sumie też chciałam z nimi pójść, co nie? A one w sumie mogły napisać albo zadzwonić, że no nie wiem, żeby mnie chociaż trochę obudzić, no bo w sensie nie wiem, jak jestem z kimś umówiona, no to chyba dzwoni do tej, do tej osoby. W sensie, no nie wiem, no ale jednak wypadałoby coś ten, bo skoro się umówiłyśmy, to dobrze było, gdybyśmy wszystkie poszły, a nie tylko one i wywalone. No, mega niemiło, tak szczerze, mega niemiło. No i każdy teraz gdzieś chodzi i w ogóle z znajomymi. Ja teraz jak będę siedziała w domu sama, z jeszcze większą nudą. Nie wiem, mam się uczyć matematyki czy co? Boże, mi matma w ogóle tak nie wchodzi. No ale no, kurczę, no.
Szkoda, no. No chciałam już, już nawet się przygotowałam, już tak powiem wam, że nie, to jest, nie, to jest męczące. Akurat y, piesek do mnie przyszedł i się położyła. No nie wiem, no nie wiem, tak jakoś teraz straciłam w ogóle chęci do czegokolwiek, dlatego nie wiem, napiszcie w komentarzach albo nie wiem, dajcie jakieś porady, nie wiem, co ja mogę im powiedzieć, coś. Jak byście, jakbyście wy zareagowali na taką sytuację, no bo tak średnio, no niemiło, czuję się tak dziwnie. No i w sumie kolejny Halloween totalnie bez znajomych. Czyli no lecimy klasyczkiem po prostu. Siemka.